Zastanawialiście się kiedyś, jak szybko można zeslogować czterech ocalałych? Jak już zabójca powali jednego ocalałego i uda się po kolejnego, drużyna bez problemu zdąży w tym czasie podnieść poprzedniego i jeszcze wykręcić dwadzieścia generatorów. Tak to przeważnie wygląda, ale nie z tym buildem. Umiejętności Hex Third Seal oraz Hex Undying uniemożliwią ocalałym odczytywanie aur, a co za tym idzie, nie będą oni widzieli powalonych ocalałych. Deerstalker pozwoli nam dostrzegać aury powalonych ocalałych, jako że na tym polega cały build. No i w razie oczyszczenia obu heksów mamy knockout, jako nasze koło ratunkowe. Dodatkowo addon Redhead's Pinky Finger, aby jeszcze szybciej wprowadzać ocalałych w stan agonii. Mam nadzieję, że film wam się spodoba, a jeśli tak, to koniecznie zostawcie coś po sobie. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. I jesteśmy na mapie Raccoon City Police Department. Ale dobra, idziemy instant wypróbować nasz build. Na czym on polega? Polega on z grubsza na tym, że będziemy slagować czterech ocalałych. O! No może jednak nie. Okej, przeładuję się. Masz tu paletę? Kurwa. Nie weszło. Uznajmy, że tego pościgu nie było, dobrze? Dam tu po prostu cięcie. Nie ja. Okej. Lecisz dalej. Masz to okno. Mhm. Pobiegniesz dalej, tak myślałem. Ale wiem, którego gen robili się tam teraz instant udam. O tak. Hello. Jest, pierwsze powalenie. Lecimy dalej. Okej, my bad. Podniosą ją, nie wiem, czy ją widzą w ogóle. Drugie powalenie. Okej, okej. Dobrze jest. Widzę scratch marki, czyli pewnie jakiś S W F-ik. Okej. Okej, kolejne powalenie. Możemy to zrobić. O, tylko butelek nie mam. Pójdzie podnieść um, Quentina, a my na to nie pozwolimy. Kurde, dobra. Pogubiłem się. Ale możemy pójść po niego. Mhm. Teraz tylko Meg nie ma na sobie Fercila. Możemy to jakoś zrobić. Hmm. Widzę cię. W zasadzie to spróbuję zranić M jeden, żeby po prostu jej Fercila nałożyć.
I mamy cztery staki Fercila. Jest dobrze. Cały czas niepodniesieni, cały czas niepodniesieni. Słyszę kogoś za sobą. Kolejne powalenie. Zaraz co zrobimy, proszę państwa. No i zeslagowane cztery K. Zajęło nam to zdecydowanie dłużej niż myślałem, że nam zejdzie, ale koniec końców się udało i wyszło tak całkiem, całkiem. Jeżeli nie mają Unbreakable'a, a raczej nie mają, bo już dawno by się podnieśli, to mamy cztery K. No i nie ma czterech procent, niestety. Jeszcze koleżanka ma szansę. Dawaj, ostatnia szansa. Nope. G G. cztery K dla nas. Nie miałem w ogóle okazji użyć żółtych buteleczek. W sumie szkoda. Ale co? Udało się, poszło szybko. Sprawnie. O, i mamy klapę. Chyba za krótki trochę ten meczek. Spróbujemy jeszcze raz, tak mi się wydaje. I ponownie jesteśmy sobie na mapie Raccoon City Police Department. I ponownie jest to skrzydło wschodnie. Lecimy instant szukać ocalałych. Nie mam pojęcia, gdzie się zrespili, mogli na dobrą sprawę tam. Ale aha, już was słyszę. Mogę? Mogę! Dobrze. Sprawdzimy sobie tamte geny. Oho! Taki ciul. Okej, Fercil nałożony. Siup! Kurwa, trafiłem go bezpośrednio. Dead Hard? Oj, oj, oj. A to było zbyt idealne. Auto Dead Hard. sto procent. Ja wiem, ja wiem, ja jestem dobry, ja wiem. Dobra. Fercil? Pierwszy? Jak? Już zraniłem już kilka osób, halo. Dobra. Poszedł. Jeden gen został. Źle, very źle. Okej. Drugi slug. E, e, e. Trzeci slug. E. Możemy to ugrać. Możemy sto procent. Tylko musimy typa znaleźć. Oho!
Okej. Czy to się znowu uda? Probably. On ich nie widzi. G G. Znowu. Nie wiem jakim cudem, bo mieliśmy fatalny początek, został tylko jeden generator, ale to ugraliśmy. Chcesz zrobić cztery procent, bo w zasadzie nie chce mi się tego wszystkiego od nowa robić. Mamy to. G G. Kolejny cztery K. Zobaczymy, czy ten się zerwie. Zróbmy tak. Jeżeli Felix się zerwie, to damy mu hacza. No cóż. Good try. G G. Nie wiem, naprawdę, ja cały czas się zastanawiam, jak nam się to udało. Został jeden generator. Mieli zajebiste rozłożenie palet, genów. Mogli to ugrać. Ale build był za silny.